Miesiącach. Otóż już do rangi mitu jakiegoś urosła nadchodząca ukraińska kontrofensywa, tak? Wszyscy zastanawiają się, my codziennie w PAP-ie też mamy 10 depesz na ten temat, gdzie, kiedy, jak, dlaczego. Ja nie dam sobie ręki uciąć osobiście, że będzie ta kontrofensywa na pewno w najbliższych miesiącach, ponieważ obie strony są potwornie wyczerpane, Ukraina również. Jeśli miałbym zaryzykować jakieś stwierdzenie, to raczej bym się przychylił do teorii i prognozy, że w najbliższych miesiącach nadal będziemy mieli wojnę pozycyjną, ponieważ żadna ze stron nie będzie miała wystarczającej liczby zasobów i rezerw przede wszystkim, żeby takie decydujące uderzenie przeprowadzić. Mówimy o najbliższych miesiącach, bo tak jak mówię, nie wiem, co będzie za 2-3 lata, nikt z nas nie wie, nie jesteśmy w stanie tak daleko wybiegać z prognozami w przyszłość. Natomiast jeżeli już byśmy zakładali, że ta kontrofensywa będzie miała miejsce. Są trzy podstawowe kierunki. Najbardziej prawdopodobny to jest w obwodzie zaporoskim, czyli tutaj, gdzie mamy kursor, na Melitopol, mniej więcej tutaj, największe zajęte miasto przez Rosjan w obwodzie zaporoskim, na stronę wybrzeża Morza Azowskiego, tak żeby odciąć to zgrupowanie rosyjskie w zachodniej części obwodu chersońskiego, w Kotle, tutaj na północ od Krymu, od tego zgrupowania, którego centrum jest powiedzmy Mariupol, i rozbić, przeciąć ten most lądowy z Krymu tutaj do obwodu rostowskiego i kraju krasnodarskiego rosyjskiego. No tylko też tutaj trzeba pokonać zasieki, pola minowe przygotowane przez Rosjan. Rosja miała wiele miesięcy, żeby to zorganizować, więc to też nie będzie takie proste. I stąd też moje wątpliwości, czy Ukraina dysponuje obecnie wystarczającym potencjałem. Sami Ukraińcy powtarzają, że czekają na dostawy śmigłowców, czekają na jeszcze więcej dostaw czołgów, żeby to zrobić. Więc no tutaj jest mnóstwo znaków zapytania. O jakich jeszcze kierunkach się mówi? Drugim kierunkiem to jest takie wgryzienie się, mówiąc kolokwialnie, tutaj lekko na wschód w obwód doniecki i przeprowadzenie ofensywy na południe w kierunku Mariupola. Natomiast trzecim pomysłem, który się pojawia, to jest natarcie wzdłuż rzeki Doniec tutaj. Ze względów terenowych to jest też dosyć możliwa do przeprowadzenia operacja, bo ten teren jest tutaj znacznie bardziej suchy niż chociażby tutaj na południu Donbasu. Tutaj wzdłuż Dońca dochodzimy do miasteczka Szczastia i jesteśmy praktycznie pod Ługańskiem. Ale to już jest taka mocno fantastyczna teoria, więc jeżeli miałbym się skłaniać do jakiejś koncepcji, to raczej bym tutaj przypuszczał, że to będzie obwód zaporowski, czyli natarcie z Melitopola tutaj na Morze Azowskie, tak? No ale też z drugiej strony wszyscy się spodziewali w wrześniu ubiegłego roku, że tutaj kontrofensywa będzie w obwodzie charkowskim, a Ukraińcy zaatakowali pod Charkowem, więc tego nie wiemy do końca. Natomiast na co nastawia się Rosja? No Rosja nastawia się na długi marsz, na wojnę na wyczerpanie i strategia Rosji jest taka, kto szybciej się zmęczy. Czy my się szybciej zmęczymy sankcjami, czy Zachód się szybciej zmęczy wspieraniem Ukrainy?
Idźmy do końca, zobaczymy, być może za rok, dwa się zmęczą, a my mamy wystarczająco wiele zasobów, żeby tę wojnę prowadzić. Czy mają? Sprawa dyskusyjna moim zdaniem, ale mówię tutaj o punkcie widzenia Kremla w tym momencie. Co o tym świadczy? Otóż dwie historie z ostatnich tygodni. Przede wszystkim te pawiestki rosyjskie, czyli wezwania do armii w formie elektronicznej. W Rosji jest taki system, że każdy obywatel ma na stronie takich usług elektronicznych państwowych swój profil, więc jeżeli tam dostaniesz tę powiestkę, no to się przed tym nie uchronisz de facto, tak? Więc zdecydowanie nastawienie na długie, długie trwanie, na długi marsz, tak? Pozyskiwanie tych rekrutów więcej i więcej i ograniczenie możliwości uchylania się od armii. I tutaj jeszcze za chwilę się posłużę mapką. Propagandowo mocno rozbuchany temat budowy fortyfikacji na terenie albo obwodu białgorodzkiego i kurskiego tutaj, wzdłuż granicy, linię okopów umocnień, gdzie raczej Ukraina przecież nie szykuje tutaj przeprowadzać żadnych ataków na terytorium Rosji, lądowych zwłaszcza, ale utrzymujemy taktykę oblężonej twierdzy, przekonujemy wszystkich, jak to jest bardzo zagrożony kraj, tak? I tutaj sobie budujemy jedną linię umocnień, a drugą linię umocnień budujemy wzdłuż kanału północno-krymskiego, czyli tak jak tutaj pokazuję kursorem, też w obawie przed rzekomą ofensywą na Krym, która w mojej ocenie jest bardzo mało prawdopodobna, wręcz niemożliwa w najbliższym czasie, tak? Najpierw trzeba by się przebić tutaj przez zajęte tereny obwodu chersońskiego i dopiero można o czymś myśleć, przy czym no tutaj no jednostki obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej i te fortyfikacje, no raczej to jest niemożliwe teraz do pokonania, do przeprowadzenia. I drugi pas fortyfikacji tutaj na wybrzeżu, w tym wprost na plaży jest budowany. No służy to celom propagandowym, mówiąc krótko, czyli utrzymywania w rosyjskim społeczeństwie przekonania, że to jest absolutnie nasza wojna, musimy się nastawić na długie trwanie i wszystkie ręce na pokład, mówiąc krótko. No o tym, że ten rezultat tej wojny zadecyduje przyszłości politycznej Putina, no to chyba wszyscy nie mamy wątpliwości, tak? Ponieważ no rzadko się zdarzało w historii Rosji, żeby przegrywający car czy przywódca nie tylko zachował swoje prerogatywy polityczne, ale wręcz życie w sensie fizycznym. Więc Putin też doskonale wie, że odwrotu nie ma. Ile by ta wojna nie trwała, to po prostu trzeba jakoś ją wygrać. Tylko teraz jest zasadne pytanie, co oznacza to zwycięstwo. Otóż pojawia się coraz więcej analiz, z którymi ja też bym się tutaj zgadzał, tak? Że to nie będzie, jeżeli Rosja chciałaby się z tej wojny wycofać w najbliższych latach, to to nie będzie zwycięstwo sensu stricto, że zajmujemy Kijów, tylko coś, co możemy ogłosić jako zwycięstwo polityczne. Nie wiem. Czy opanowanie tego nieszczęsnego Donbasu, czy utrzymanie terenów okupowanych do tej pory, ale na pewno rosyjska propaganda zechciałaby sprzedać społeczeństwu jakiś ograniczony sukces i ogłosić jako wielkie zwycięstwo, że przecież to się udało, ponieważ powstrzymaliśmy Ukrainę na tej i na tej płaszczyźnie, tak? Więc ja nie jestem wcale przekonany, że Rosja, nawet przegrywając tę wojnę de facto, tak jak to wygląda teraz, nagle, nie wiem, czy to będzie za pół roku, czy za 2 lata, nie ogłosi, że jednak wojna się zakończyła naszym zwycięstwem, a de facto ukrywając w ten sposób brak rezerw i brak możliwości ciągnięcia tego dalej ze względów głównie ekonomicznych.